Szufla. Wachy mamy z głowy, koniec nalepki, zaczynają się przeboje z budą. Strupy tylko czekają, aby nam przybanić pacyfa, przyflaczyć laskę czy przybombić flaka. A jeszcze jak skalpel przycycka nas na zżynaniu, to oczywiście dywanik u szeryfa pewny. Ja bardzo przepraszam, że <laughs> rozpocząłem trzecie wydanie Studia Gama w sposób być może dla niektórych z Państwa niezrozumiały, ale rozpoczął się nowy rok szkolny, więc pozwoliłem sobie to powitanie wygłosić w języku uczniowskim, w takim właśnie szkolnym żargonie. Zresztą ja zaraz to wszystko przetłumaczę. Dobry wieczór Państwu. Skończyły się wakacje i dobra zabawa, przed nami szkolne kłopoty. Nauczyciele tylko czekają, aby nam postawić dwójkę, ocenę niedostateczną, a jeszcze jak jakiś wymagający profesor przyłapie nas na odpisywaniu, to oczywiście wizyta u dyrektora szkoły pewna. A teraz wrócę się do naszego korespondenta szkolnego. Bożencki, bądź tak łaskaw i wyraź to własnymi słowami. Bożencki! Szufla. <laughs> Wachy mamy z głowy, koniec nalepki. Zaczynają się przeboje z budą. Strupy tylko czekają, żeby przybanić pacyfa, podflaczyć laskę czy przybombić flaka. A jeszcze jak się <laughs> skalpel przyzyska na zżynaniu, no to dywanik u szeryfa pewny, ale nie ma lekko. Pazur i czytawa do walizy i na spanie.
Tak jest. Pióro i książka do teczki i na lekcję. Siadaj, Amit. A. <laughs> Będzie sprawdzian.
Tylko nie wyręb, panie psorze. Bo jak się nie ma gotowca, to lepiej prysnąć na waksy.
Jeszcze czego? <laughs> No lepiej już umówić się z dziewczyną, oczywiście z jakąś porządną panienką. Nie mówię, żeby z brzydką, prawda, czy nawet średniej urody.
No pewnie, że nie z ćkudo czy z pelacho. Musi być waruniasta szpryca. No i hajs, nie będziesz przecież <laughs> towaru na hawir ciągnąć. Jak nie z gredy, to brajdak albo siora w kwadracie. No jest nieświeżo.
Oczywiście, jak nie rodzice, to brat albo siostra w mieszkaniu i nie ma warunków. A przecież jeśli naprawdę zależy ci na panience, to nie będziesz z nią się włóczył po ulicach <laughs> albo częstował ją wodą z saturatora.
<laughs> Gruźliczankę łyżwie fundować?
Jak jesteś na palko, to nie będziesz przecież asfalciarzem leciał. No? Kościanką też nie zaprawisz, czy burakiem.
Bożencki, denaturat, tanie wino, bój się Boga, no co ty sobie wyobrażasz? Jeśli chcesz sympatyzować z panienką, być narzeczonym.
A kto mówi, żeby być herbatnikiem? No ale jak chcesz biegać ze szpulą, no bałagana obowiązkowo trzeba obalić. No. <laughs> Kopsnąć szluga też wypada, prawda? No ale jak już coś obszamiecie, pół rury pęknie, prawda? Strzelicie sobie w płucko, masz prosty ryj. Potem fajans opylasz, sprzedajesz butelki i do przodu, prawda? Stać się na buzery, jesteś świrus.
Tak jesteś dowcipny. Stać cię na żarty, no mam pewne wątpliwości.
Jak ktoś ma migawy zgrzyty, to na łańcuch! Ale coś mi się wydaje, że ja tutaj wodę pompuję.
Bożencki do tablicy. Powiedz mi, Chłoptasiu, w którym roku był chrzest Polski?
W 966.
Dobrze. A ile lat trwała wojna trzydziestoletnia?
30.
Dobrze. A w którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
W 1908.
Dobrze.
Ponieważ profesor Pimko musiał nagle opuścić szkołę, będę musiał ja zastąpić go na lekcji rachunków. Tematem dzisiejszego wykładu będzie ćwiartka. Znają Państwo zapewne takie powiedzenie, co to jest nic. Ćwiartka na trzech. Dzisiaj będziemy starali się udowodnić, że ćwiartka to w ogóle jest nic. Teza. Ćwiartka to jest nic. No, żeby to udowodnić, sięgnijmy do faktów. 1 równa się 4 czwarte, czyli 1 czwarta to równa się 1 minus 3 czwarte. Wszystko to oczywiście jest bardzo proste, jak 2 a 2, znaczy też 2 razy 2. 2 plus 2, 4 razy 2, 8. Ewentualnie możemy to inaczej napisać: 2 razy 2 plus 2, prawda? Równa się 2 razy 2, 4 plus 2, 6. Lewe strony takie same, prawe również, czyli 6 równa się 8. Dzielimy obie strony równania przez 2, otrzymujemy 3 równa się 4, a więc 3 czwarte równa się 1, 1 równa się 1. Podstawiamy, otrzymujemy 1 czwarta równa się 1 minus 1 równa się 0, co było do dowiedzenia. No to było dosyć proste. Teraz coś bardziej skomplikowanego. W koszu znajduje się 10 bułek. Należy je rozdzielić pomiędzy 10 osób, tak aby każda osoba otrzymała po jednej bułce i aby jedna bułka została w koszu. Powtarzam. 10 bułek w koszu, należy je rozdzielić pomiędzy 10 osób, tak aby każda otrzymała po jednej bułce i aby jedna bułka została w koszu. To bardzo proste. Po prostu należy dać bułki tylko 9 osobom, a dziesiątej dajemy bułkę razem z koszem i w ten sposób bułka znajduje się w koszu. Zanim przejdziemy do wyższej matematyki, jaką jest na pewno instytucja małżeństwa, a w ogóle tematy małżeństwa, tematy rodziny będą takim leitmotivem dzisiejszego studia Gamma, chciałbym zadać jeszcze jedną zagadkę, tym razem zagraniczną. Trzech dżentelmenów udało się do restauracji. Każdy zapłacił po spożyciu posiłku $10, czyli razem zapłacili 30. Kelner wziął pieniądze i przekazał właścicielce. Ona powiedziała, to są moi znajomi, oddaj im $5. Kelner pomyślał sobie, co ja będę oddawał 5. Dwa schował, a oddał $3 każdemu z gości po jednym. Czyli każdy zapłacił $9, prawda? 3 razy 9, 27. Kelner $2 schował do kieszeni, to jest 29, a gdzie $1?
Proszę wyjąć dzienniczki i notować. Bożencki, nie jedz na lekcji.
Ja nie wiem, panie profesorze.
Notuj. Niech się rodzice dowiedzą. Antoni Słonimski i Julian Tuwim polecają broszurę pod tytułem Jak odpowiadać dzieciom na drażliwe pytania. Oto najciekawszy fragment. Jeśli chodzi o pytania drażliwe, bowiem na zwykłe pytania nie ma co odpowiadać byle pętakowi, proponuję następujące odpowiedzi. Podaję najważniejsze pytanie. Mamusiu, z czego się robią dzieci? Na to pytanie proponuję dwa rodzaje odpowiedzi. Jeśli dziecko jeszcze jest za małe, odpowiadamy. Dzieci powstają z nadmagnezjanu chlorku potasu. Przeważnie dziecko nie spamięta takiej długiej nazwy i nawet jeśli ją powtórzy w szkole czy w kawiarni starszemu koledze, to nie wyda się, prawda, żeśmy je oszukali. Natomiast kiedy dziecko zapamięta i po latach przypomni nam z wyrzutem, wówczas możemy wmówić pętakowi, że przekręcił słowo potas.
W razie pytań bardziej skomplikowanych, na które nie mamy przygotowanej z góry odpowiedzi, uciekamy się do dywersji taktycznej. Taktycznej, tak, no to... Na przykład dziecko pyta się, czy chlorek potasu jest związkiem węgla. Odpowiadamy, nie garb się! Albo nie nudź, widzisz, że mamusie głowa boli. Albo też najprostsze, paszą won pentaku. Zwykle dziecko odpowiada, ty sama paszą! A to już jest oczywiście najlepszy pretekst do sprania szczeniaka. Potem następują płacze, przeprosiny i sprawa potasu rozpływa się we łzach zapomnienia. Bardzo częsty u dzieci jest objaw tak zwanych pytań seryjnych. Na przykład dziecko pyta, co to jest na oknie? Mówimy mróz. A dlaczego mróz? Bo zima. A co jest po zimie? A dlaczego zima? Przy zimie stosujemy pierwszy cios w szczękę. Są oczywiście rodzice wytrwali, cierpliwi, którzy leją dopiero przy jesieni, albo nawet i lecie. Znany jest przykład jednej matki z Ohio, która straciła cierpliwość dopiero przy 68. pytaniu, które brzmiało: dlaczego mamusia gryzie syfon? Był to, o ile wiadomo, rekord świata. Normalnie wali się już przy trzecim, czwartym pytaniu. No Bożencki, ty chciałeś o coś zapytać?